Siema, siemanko kochani. E, witam serdecznie, małe podsumowanie dzisiejszego dnia. Oczy w porządku, <laughs> jest wszystko ok. Mm, żyję, nic się ze mną nie stało, e, żadne służby mnie nie porwały, e, nie wylądowałem w żadnym szpitalu, wszystko jest jak najbardziej e, w porządku, troszeczkę obolały. No niestety oczy jeszcze, jeszcze gdzieś tam, kurde, coś mi zostało, muszę, muszę dopłukać wszystko do końca. E, no co, kochani, słuchajcie, e, podsumowanie dzisiejszego dnia, tego co się wydarzyło, zabrakło tyle. Naprawdę zabrakło tak niewiele, aby temat ruszyć i to na, na grubo. A propos ludzi, którzy podpowiadają w trakcie live'a, w komentarzach, czy, czy po, mm, kurwa, idźcie w tą stronę, idźcie w tamtą stronę, kurwa, zróbcie tak, inne, zróbcie inaczej, albo my, ja, gdybym ja tam był, to bym rozjebał system. Więc pytanie się do was, to gdzie kurwa byłeś? Bo inaczej się tego nie da po prostu powiedzieć. Gdzie byłeś? Tak jak powtarzam, zabrakło tyle. Tak niewiele, ludzie. I temat byłby grubo ruszony. Najlepiej siedzieć przed, komentować i jeszcze kurwa do tego krytykować. Ta, to, to jako trolle z Polski kurwa potrafimy najlepiej. I tu się nie ma co patyczkować. Eee, nie wiem, co się dzieje z Piotrem Biedką a propos, a propos komentarzy. Gdybyś człowieku ruszył dupę, jak jesteś taki dobry, kurwa, jeden z drugim, i przyjechał, i się dołożył, to już byśmy z tematem pojechali. A tak piszesz jakieś gówniane kurwa komentarze, gówniana krytyka. Zwracam się teraz do ciebie, trollu, mam totalnie wyjebane na ciebie. Ze względu na to, że ja tam byłem, kurwa, a nie ty. Zrozumiano? Jeśli chodzi o e, coś już do mnie informacje doleciały a propos kobiet, że znowu się tam jednoczą teraz e, koło domu Kaczyńskiego. Mm, czemu nie streamuję, czemu, czemu, dlaczego mnie tam nie ma? Dlatego, panie kochani, że Nie wiedziałem, pytałem się, dzwoniłem, gdzie coś się dzieje, no niestety nikt tam nie streamował, nikt nie odpowiadał. Do tego jestem potwornie zmęczony i naprawdę obolały. Mm, dlatego pojechaliśmy w bezpieczne miejsce ze względu na to, że dostałem również informację, że no, będą ściągani po prostu liderzy. A myślę, że nie warto jeszcze na tym etapie, jeszcze nie warto na tym etapie odpadać, bo mamy pewne rzeczy do zrobienia. A propos, co kamerą chcę wskórać, to ja tutaj nie przyjechałem na Warszawę, żeby kamerować protest, broń Panie Boże. Mm, udało mi się załatwić parę ciekawych rzeczy. Za niedługo to puszczę na swój, e, na swój profil, czy na Facebooku, czy na YouTubie. Jak to się stało, że cię nie aresztowali? Nie, to, to, to jest w ogóle hit, kurde. Jak to się stało? No w prosty, w prosty sposób. Po pierwsze, no, że jestem prasą. Nawet mnie nie spisali dzisiaj. A po drugie, słuchajcie, próbowano mnie zatrzymać tam, tam w tej, w tej akcji z gazem, próbowano mnie tam jakoś za łapę złapać, ale po prostu się wyrwałem i tyle, tak? Potrafię postawić na swoim. No i jeśli, jeśli policjant, jeśli policjant jest mniejszych gabarytów i rozmiarów, no to ma problem, tak? Nawet jeśli jest większy, to i tak ma problem, bo ja mam większe serce, no i tyle. Cały czas mówisz, że a boisz, że cię ściągną. Tak, cały czas mówię, że nie jestem liderem, a boję się, że mnie ściągną. Ja się nie boję, że mnie ściągną, żeby była jasność. Absolutnie się, kurwa, nie boję tego, ale to nie jest czas odpowiedni, żeby mnie ściągnęli. Wkalkulowane, wliczone w koszty. Jeśli chodzi, e... jeśli chodzi o Piotrka, to tutaj jest komentarz Kowalczyk Julia, nie wiem o co chodzi, ćpun opłacony zajebał Piotrka z H W D P. Nie wiem o co biega, nie mam zielonego pojęcia, mam nadzieję, że z Piotrkiem jest wszystko w porządku. Eee, ale no nie mam żadnych informacji mm, na jego temat, a raczej no on nie będzie chciał ze mną rozmawiać, dzisiaj chciałem z nim pogadać, ale by the way. Eee, żeby nie przeciągać tego, bo tak jak mówię, no już no nie wiem o co chodzi. Aha, troll Julia, no dobra. Mm. Jeśli chodzi o nastroje w społeczeństwie, to co zobaczyłem, zobaczyłem przerażonych policjantów, zobaczyłem policjantów, którzy nie chcą tam stać, nie chcą stać w tym miejscu i to było ewidentnie widać. Yy, może nie tyle co na kamerze, ale wiecie, jak się czuje drugiego człowieka, no to Bardzo wiele, bardzo wiele się wyczuwa. Usuń. Gdzie jest? Gdzie jest to? Ech, poczekajcie, tylko poszukam w komentarzach. Hmm. Julia, wylatujesz. Buch. No i dobra. Lecimy dalej. Nie chcę się wkurzać, denerwować, bo to nie o to chodzi. Eee, no słuchajcie, no kibiców zatrzymali przed Warszawą, do tego zatrzymali rolników, a to pokazuje, jak bardzo, bardzo się boją. I to, co, to, co mówię, to dzisiaj ewidentnie było widać. To, że gazowali, to, że byli ubrani tak, a nie, a nie inaczej, świadczy tak naprawdę o ich słabości, a nie mocy. Gdyby mieli moc, to nie są im potrzebne żadne sprzęty. Gdyby władza się nie bała, to też nie kazałaby ich tak, a nie inaczej po prostu poubierać, uzbroić. Tak, dałeś dupy, kurwa. No jasne. Pewnie, pewnie. Irokez dał dupy. Zobaczymy, to historia nas, e, kochani, tak naprawdę oceni. I szczerze, musimy zdać ten egzamin. Jeśli coś spierdolimy, jeśli odpuścimy, no to będzie, będzie lipa. Nie boją się, demonstrują swoją siłę. Gówno demonstrują tak naprawdę. Ściągają posiłki, kurwa, z całej Polski i gdyby tak naprawdę było paręset osób, to automatycznie są rozjechani. Wiem, co mówię, ponieważ się pogubili, stracili kontrolę, mimo że rozbijali grupy, bo tych grup było więcej dzisiaj. E, za wszelką cenę nie chcieli dopuścić, mm, aby grupy się połączyły, bo doskonale wiedzą, co się stanie. Jeśli chodzi o, o negatywne komentarze, ja mam wyjebane na to szczerze. Nie interesuje mnie to. Nie interesuje mnie, jak mnie ludzie oceniają, czy w jedną, czy w drugą stronę. Dla mnie jest to bez różnicy. Mamy plan do zrobienia i ten plan będzie wykonany. Tym planem jest wolność. Tak jak mówię, historia nas oceni. Ludzie zawsze pieprzą, będą pieprzyć. Jestem odporny psychicznie, także nie dzieje się nic.
Nie no, w komentarzach tutaj pisało a propos, że dałem dupy. E, wybaczcie, ale jest wieczór, ciachnę sobie, przynajmniej łyczka. Trzeba przepłukać to dziadostwo. A propos gazu, to nie wiedziałem też, że kurde, jak to się wchłonie, to to tam wewnętrznie czuć, to nie? No, zacznie się, kochani. Ale się cieszę, bo ten, ten moment się naprawdę zbliża i to w ogromnym, w ogromnym tempie. Już dużo nie zostało, żeby to po prostu wszystko pierdykło. Poczekamy tylko może na to, aż ludziom pensji zabraknie i wtedy zamiast tego klikania, lajkowania czy tam hejtowania, właśnie to będzie ta siła, która przeważy pewne tematy. A wtedy myślę, że policja już nie będzie miała wyjścia. Nie będzie szans. Oni będą musieli stanąć po naszej stronie. Nie ma co liczyć na, wiecie, na samych kibiców, nie ma co liczyć tak naprawdę na rolników, górników, nie ma liczyć co na Trumpa, kurwa QAnon i wszystkich po kolei, ponieważ dobrze jest liczyć na siebie i od siebie rozpocząć. I wtedy nie oczekiwać od kogoś, że ktoś zrobi tak, a nie inaczej. Tylko swoim przykładem pokazać. Wymagać od kogoś jest prosto, ale samemu coś zrobić, no to jest zdecydowanie większe wyzwanie. Polecam tą drogę. Pokazać swoim przykładem. Wtedy wszystko będzie dobrze. Słuchajcie, kończę, bo jestem naprawdę potwornie zmęczony już dzisiaj. Też muszę trochę odpocząć, nie jestem ze stali. Do tego mój przyjaciel leży w szpitalu, ponieważ został pobity przez policję, bo jak go kasowali, to było wszystko ok. Natomiast no, dostaliśmy informację, że zostaje w szpitalu, a to jest twardy facet, i to mega, mega twardy facet, także Szczepan, kurde, trzymam kciuki za to, żeby wszystko było ok. Mam nadzieję, że, że się wyliże jak zawsze.
Jeszcze na jedną rzecz wam chciałem zwrócić, widzicie, dobra, to jeszcze nie koniec. Na jedną rzecz wam chciałem zwrócić uwagę. Zbliża się Wszystkich Świętych pięć G. Mega, mega istotna e, informacja. Podkręcają pięć G, e, przez to w organizmie zagęszcza się krew, m, może dochodzić do takich, a nie innych rzeczy. Zbliża się Wszystkich Świętych i oni na tych Wszystkich Świętych naprawdę, podejrzewam, ja już było w live z Jackiem Sokalem, wszystko na to wskazuje, że wtedy właśnie przykręcą te pięć G i ludzie będą padać jak muchy. Dlatego przygotowują Stadion Narodowy, dlatego przygotowują właśnie te obozy, żeby tak naprawdę tak, tych ludzi, których, których zaatakowało yy, pięć G, żeby tam po prostu ich wsadzić. Będą padać ludzie po prostu jak muchy. To trzeba tłuc ludziom do głowy, o tym trzeba mówić. Warto się zastanowić, czy na ten cmentarz pójść. Słuchajcie, no wszędzie nie wolno chodzić, a na cmentarz kurwa w ten dzień jednak tak, tam koronawirusa nie będzie, możemy wszyscy iść. Się zastanówcie po co, czy czasem na tym cmentarzu po prostu nie zostaniemy. Skończył się czas konsumpcji, teraz zmiany. No, jedenastego to tu na pewno będzie grubo. Na pewno na Warszawie będzie, będzie grubo. Ale Wszystkich Świętych naprawdę uważajcie na siebie. Ja nie mogę powiedzieć, żebyście szli, czy nie szli. Ja tylko mogę powiedzieć, że ja na pewno nie pójdę. Nie ma, nie ma takiej zarąbanej możliwości. Nie będę, nie będę ryzykować. Nie będę się podkładać. E, tu już mówiłem co z Piotrkiem. Nie wiem, nie wiem co z Piotrkiem. Arku, gdzie kibice, górnicy. Prawda jest taka, że jeśli w dupsko się nie dostanie, to tak naprawdę gówno zrobimy. Społeczeństwo musi dostać, naprawdę, przepraszam za wyrażenie, ale taki wpierdol, może nawet głód. Ja się nie mogę doczekać. Bo to cierpienie powoduje jedną fantastyczną rzecz. Zaczynamy wzrastać i zaczynają do nas pewne rzeczy docierać. Pozdrawiam Was, kochani, serdecznie. Idę teraz odpoczywać. Trzymajcie się cieplutko. Jest naprawdę dobrze. Jest naprawdę dobrze. Zapraszam na grupę Irokez Slava, czy tam na YouTube'a. Też Irokez Slava. Na razie, kochani. Bez odbioru dzisiaj.